Dzień dobry, Państwo zapewne w świątecznym nastroju. Ja mam nadzieję niedługo choć trochę też, choć przez powrót, nawrót zapalenia ucha chyba za szybko przystąpiłem niedawno do pewnych czynności, w tym rozmowy półtorej godzinnej, którą zresztą Państwu polecam, z Piotrem Napierałą. Niestety miałem cały czas tą słuchawkę w uchu, raczej mi to nie pomogło. Dzisiaj, proszę Państwa, oczywiście i Flesz, i 5 newsów w trochę przyspieszonej formie, ale bez artykułów i w sensie bez screenów z tych artykułów i linków do nich. Proszę mi wybaczyć tą drobną niedogodność. Przechodzę już do samego materiału, samych newsów. Rzecz pierwsza, czyli Flesz. Flesz dzisiaj, jakby można powiedzieć, punkt pierwszy w tym punkcie pierwszym, czyli punkt A, Magdeburg. Chciałbym tu przede wszystkim zwrócić uwagę, ja na swoim Twitterze jedynie co to podałem dalej wygląd tego osobnika, który dokonał tego strasznego czynu, a także później odniosłem się w sposób dość minimalny, polecając pewną nitkę, która rozważa, kim on tak naprawdę mógł być i jakie mieć cele. Wstrzymywałem się i wstrzymuję od oceny od samego początku, ponieważ ten człowiek po prostu nie pasuje do żadnych klasycznych dla takich osób takiego portretu sprawcy. Tak, bo to albo zazwyczaj są osoby, które były zindoktrynowane, albo były zindoktrynowane w swoim kraju i przybyły dość późno do innego państwa, a on był w Niemczech od 18 lat. Z drugiej strony nie pasuje też do profilu osoby, która byłaby zła na państwo, w którym się urodziła w drugim pokoleniu, czyli że jego rodzice, migranci byli wdzięczni na przykład temu państwu, a on jako już nie przybysz, ale ktoś, kto się tam urodził, mający obywatelstwo, jest zdenerwowany na to państwo i łatwiej się radykalizuje, bo na przykład ma ograniczone pewne ścieżki kariery. A tu mówimy też o lekarzu. Nie można też stwierdzić, że jest to osoba niewykształcona. Pojawiają się informacje o tym, że on brał silne leki. Wiele jest informacji, proszę Państwa, ale to, na co ja bym chciał zwrócić po prostu uwagę. On nie pasuje do klasycznego profilu, do profili, które ja znam, jeśli chodzi o tego typu osoby, więc ja się na ten moment całkowicie wstrzymuję od ocen tego, kto mógł za tym stać, czy to był samotny wilk. Ja nie będę tutaj... Ja lubię często Państwu powiedzieć, jakie są moje myśli na dany temat.
I one się bardzo często, no nie ukrywajmy, jednak sprawdzają, ale tutaj po prostu jest brak danych z mojej perspektywy, więc to by już było za daleko idące przypuszczenia. Przypuszczenia powinny się również opierać na twardych danych, które wpisują się w pewnego rodzaju schemat, aby można było na tej podstawie wyciągać jakieś wnioski. Więc tutaj jestem jak najdalszy w tym momencie od tego, choć doskonale Państwo zdają sobie sprawę, że ja nie jestem, choć jestem liberałem, to nie jestem lewicowcem, nie jestem jakąś osobą, która by jakoś drastycznie stwierdzała jakieś kwestie o obronie każdej religii, niezależnie od tego, w jaki sposób, co ona przedstawia, a także każdych jej nurtów. No powiedzmy sobie ogólnie, doskonale Państwo wiedzą, że szczególnie wobec skrajnych nurtów fanatycznych jestem bardzo, bardzo krytyczny, mówiąc bardzo oględnie jednocześnie. Więc nawet żeby wystosować pewnego rodzaju zarzuty wobec czy to władz jakiegoś państwa, polityki, czy czegoś podobnego, ja uważam, że muszę mieć do tego konkretne argumenty, a tutaj póki co nie czuję się w mocy do tego, żeby takie argumenty Państwu móc też przedstawić. No więc idziemy dalej. Punkt drugi to ogólnie wydarzenia z Syrii, bardziej fleszowo, ponieważ są to takie pojedyncze, drobne aktualności, jeśli można tak powiedzieć. To znaczy i było spotkanie, ja jeszcze będę mówił na razie Giulianiego, bo dzisiaj szczególnie mógłbym się mylić, no to było spotkanie Giulianiego z liderem Druzów z Libanu, to znaczy o tak naprawdę w kontekście stosunków dobrosąsiedzkich i tego, jak Druzowie mogą liczyć na wsparcie nowego rządu Syrii. I była kwestia tego, że prawdopodobnie grupy, które działają wraz z HTS-em, a które raczej nie będą szły w kierunku bardziej delikatnego przekazu, no to te grupy najprawdopodobniej stoją za różnymi dziwnymi wypadkami, które mają miejsce w Syrii na tle religijnym. No, wypadki to złe słowo, różnymi dziwnymi wydarzeniami w ten sposób. Miał też miejsce pewien protest, miał to być według pierwszych, widziałem to dzisiaj tak naprawdę w nocy, więc mogę jedynie stwierdzić, że miał to być protest osób, które i Druzów, i chrześcijan w obronie innych osób, które są z różnego typu mniejszości, wobec działań, protest wobec działań tych grup powiązanych z HTS-em i wezwanie HTS-u do sprzeciwienia się właśnie im. No i proszę Państwa, najważniejszy z tych newsów, to znaczy wczoraj według mnie Jednak błędnie też pewną rzecz zinterpretowano. Ja podałem na swoim Twitterze, że podaje się takie informacje z różnych źródeł. I teraz o jaką informację chodzi? Chodzi mianowicie o wejście Kurdów do Manbidżu, czyli że SDF miałby odbijać Manbidż. I teraz tak, Manbidż to i region, i miasto. I według mnie te źródła, które mówiły wczoraj o tym, że Kurdowie wchodzą do miasta Manbidż, no były zbyt optymistyczne, ale rzeczywiście jest tak, że SDF prowadzi kontrofensywę. Najprawdopodobniej bierze się ona z tego, że miejscowe klany zgłosiły i w ogóle społeczności zgłosiły ogromne pretensje do SNA, czyli tych protureckich działań, których wielu ludzi, wielu tych partyzantów, bojowników, no bo nie żołnierzy, żołnierz się nie zachowuje w taki sposób, tak, którzy mieli po prostu wejść tam i zacząć działania, które właśnie do żołnierzy nie pasują, czyli przestępstwa bardzo różne wobec społeczności w Manbidżu, trochę tak jakby zdobyli miasto i teraz oni będą z tego mieli korzyści. No i te miejscowe społeczności się sprzeciwiły, a Kurdowie znowu zaatakowali. Zobaczymy, jak to się rozegra. I punkt trzeci tego flesza, czyli proszę Państwa Birma, mianowicie miasto Mindat zostało zdobyte przez opozycję. Wskazuje po raz kolejny, że dochodzi do takich wydarzeń w Birmie, że cały czas to napięcie, które tam ma miejsce, jest jakby po stronie opozycji, różnych opozycji, podkreślmy, to są bardzo różne grupy, to chyba jest jeszcze bardziej zróżnicowane niż w Syrii, proszę Państwa, ale tutaj jest często bardziej geograficznie, to znaczy z uwagi po prostu na to, że dana mniejszość mieszka w jakimś miejscu. Gdybyśmy to przyrównywali do Syrii, to to by było trochę tak, jakby oddzielną bojówkę mieli swoją Kurdowie, oddzielną Druzowie, oddzielną chrześcijanie i tak dalej, i tak dalej. Różne grupki, które po prostu mieszkają w różnych miejscach, złapały za broń i działały przeciwko, no w tym przypadku wprost huncie, prawda? No dobrze, no to tyle jeśli chodzi o Flesz. I teraz, proszę Państwa, przechodzę do kwestii samych newsów. News numer 1 to Trump. Trump, który opowiada bzdury po prostu i robi sobie problem. I oczywiście Państwo zapewne słyszeli o tym, a to chce Kanadę, a to Kanał Panamski, a to Grenlandię, a to myśli o tym, żeby wejść do Meksyku. Ja uważam, że przede wszystkim Trump nie rozumie, że w polityce nie rozmawia się jak w biznesie i prościej jest mu rozmawiać z państwami autorytarnymi, ponieważ oni są w stanie rozmawiać jak w biznesie. Oni są w stanie po prostu czymś handlować i nie przejmować się za bardzo opinią publiczną, bo na przykład nie uważają, że muszą jej pewne rzeczy powiedzieć, prawda? I tutaj jest inaczej. Państwa demokratyczne nie będą po prostu z nim handlować i nie będą po prostu brały tego, co będzie dla nich bardziej korzystne finansowo, na czym mogą zarobić. One będą działały także w imieniu pewnych wartości i to nawet niezależnie od tego, na ile sami politycy w nie wierzą, ale wierzą w nie ich wyborcy, którzy później mają zagłosować na tych polityków, więc oni muszą czy to udawać, czy naprawdę w to wierzyć, że na pewien sposób działania nie można się zgodzić. I to, co robi Trump, jest błędem. To jest błąd, ponieważ no tak naprawdę w tym momencie jakie są jego szanse, żeby uzyskać cokolwiek w kontekście czy to Panamy, czy Grenlandii? No żadne. A przecież to nie jest tak, że na Grenlandii mieszka jakaś niesamowita liczba mieszkańców. Jeszcze to sprawdzę, ale ja pamiętałem kiedyś, że to było 50 tysięcy. 56, no to dużo się nie pomyliłem. No to 56 tysięcy ludzi, proszę Państwa. Gdyby zacząć wykupować od nich po prostu za ogromne pieniądze przekraczające normalną, nominalną wartość ich domów i wykupować te pieniądze, dać im jeszcze amerykańskie obywatelstwo, załatwić problemy z kupnem na przykład domu na Hawajach. No proszę zrozumieć, Ameryka ma bardzo dużo do zaoferowania. Tu mówimy o terenie zależnym, na którym mieszka kilkadziesiąt tysięcy osób. Gdyby Amerykanie chcieli do tego podejść w taki sposób, jak Unia Europejska podchodzi do pewnych rzeczy, to byliby w stanie już dawno anektować wręcz całe państwa. No taka Panama, no, proszę Państwa, ma poniżej 5 milionów ludzi. No wyobraźmy sobie, że Stany Zjednoczone tworzą coś na miarę Unii Europejskiej, w której mieliby na przykład jako podstawę do takiego działania Portoryko, zwiększają pewne relacje, zmieniają pewne prawa i zapraszają do czegoś, do takiej Unii Amerykańskiej, tak wewnątrz, znaczy Unii Amerykańskiej, która ma już sobie Unię Amerykańską, czyli same Stany Zjednoczone. No ale wyobraźmy sobie, że do czegoś takiego dochodzi i oni byliby w stanie po prostu różnymi dotacjami, obywatelstwem, przywilejami dla firm i tym podobnymi sprawami przekonać taką Panamę, żeby w ogóle dołączyła do Stanów Zjednoczonych. No, nie ukrywajmy, ogrom tych państw jest na tyle biedna, że dołączenie do Stanów Zjednoczonych jako państwa byłoby dla nich tym bardziej wygodne, bo nie musieliby na przykład uciekać jako migranci. A proszę sobie wyobrazić, że na przykład taka osoba miałaby ułatwiony sposób do tego, żeby zostać Amerykaninem. Albo na przykład, że armia amerykańska mogłaby zatrudniać tych ludzi, a jak wiemy, jest taki przepis, że właśnie część osób, która nie ma obywatelstwa, może uzyskać w ten sposób obywatelstwo amerykańskie. No to jest, nie będę tu wchodził teraz w szczegóły, też proszę się aż tak nie czepiać tego mojego bezpośredniego teraz stwierdzenia o tym uzyskaniu, to jest trochę bardziej trzeba byłoby to wytłumaczyć, ale tak skrótowo mówiąc, tak, no zresztą możemy sobie wyobrazić przepisy, że jest tworzona jakaś wspólna armia, armia najemnicza, no to jest tylko i wyłącznie kwestia wyobraźni. Według mnie Amerykanom trochę tej wyobraźni tego typu brakuje, mają błędne myślenie o rozszerzaniu wpływów. Unia Europejska ma bardziej racjonalne. Jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że za 100-150 lat, kiedy na przykład Rosja by się rozpadła na powiedzmy 8 państw, no to możemy sobie wyobrazić, że te 8 państw by wstąpiło do NATO, do Unii Europejskiej. No i Czy jest jakaś realna granica, do której Unia Europejska nie mogłaby tworzyć swojego zrębu państwowego, czy federacyjnego, czy konfederacyjnego, niezależnie od tego, na jakim by etapie była? No tak naprawdę nie, bo możemy sobie wyobrazić, że w przyszłości byłaby i Gruzja, i Armenia, i nawet Azerbejdżan, Uzbekistan, Kazachstan, tylko że nie za 5, 10, 15 lat, ale na przykład za 100. Czy możemy sobie wyobrazić, że Uzbekistan za 100 lat byłby częścią Unii Europejskiej? Ja jestem w stanie sobie to wyobrazić i zmienić to na przykład nazwę wtedy na tą, którą Rosja obecnie ma dla swojej, czyli ta Unia Euroazjatycka. Czyli to potencjalnie powinno być możliwe. No i Stany Zjednoczone robią duży błąd, że nie próbują w ogóle wymyślić sobie koncepcji, według której miałyby tego typu kontrolę, no bo zawsze będą narażone na to, że jakieś państwa w ich regionie zostaną opanowane przez ich wrogów, którzy będą chcieli rozmawiać z przeciwną stroną, czy to będzie w danym momencie ZSRR, Rosja, Chiny, czy cokolwiek w przyszłości. No więc to jest według mnie brak pewnej wizji, który bierze się z wewnętrznej kultury politycznej Stanów i myślenia przede wszystkim w kontekście Senatu, czyli tego, że gdyby kolejne terytoria dołączyły do Stanów Zjednoczonych, mówię szczególnie terytoria, bo jest różny status Grenlandii, Portoryko i Panamy na arenie międzynarodowej, no to gdyby w jakiejś formie ją dołączały, to powinny mieć swoich senatorów, a według mnie to jest po raz kolejny brak wizji i ten brak wizji bierze się po prostu z tej kultury politycznej, która skłania polityków do tego, żeby myśleć określonymi torami. No i to trochę Stany Zjednoczone hamuje. A drugi news na dziś to, proszę Państwa, rosyjskie statki i wybuchy w państwie ogólnie. Ja uważam, że te wybuchy, bo są różne opinie, ja uważam, że wybuchy, które miały miejsce w ostatnim tygodniu, a to wybuch jakiś, czy został podpalony radiowóz, bankomat, poczta, no różne miejsca, ale uważam, że niestrategiczne. To jest według mnie raczej efekt. Słyszałem na przykład koncepcję, że to jest ruch przestępczy, czyli że przestępcy popełniają pewne rzeczy, żeby pokazać, że jest niebezpiecznie gdzieś i że należałoby im zapłacić za ochronę. Ale myślę, że jest to też kwestia sprzeciwu, niekoniecznie wobec państwa jako państwa, ale na przykład wobec działań jakichś policyjnych, wobec działań banków, czyli wobec rzeczywistości. Ja uważam, że tutaj jest kwestia sprzeciwu wobec nowej rosyjskiej rzeczywistości i to dobrze, to by było najlepsze dla nas. To znaczy, po pierwsze, to by wzmacniało konieczność tego, żeby było więcej policjantów, czyli żeby nie można było wśród nich na przykład brać ludzi do armii, która miałaby walczyć z Ukrainą. To oznacza, że trzeba położyć na to więcej środków. To by oznaczało, że trzeba tym policjantom dać więcej pieniędzy. To by oznaczało też, proszę Państwa, że mocniej trzeba walczyć z przestępczością. No jest cała seria różnych rzeczy, które zresztą mogłyby w końcu mieć wpływ na działanie samej Rosji na froncie, bo co jeżeli następnym razem to nie radiowóz by spłonął, a na przykład ktoś by wysadził tory. Tak? Możemy sobie to potencjalnie wyobrazić. Oprócz tego w tym newsie numer 2 chciałbym wskazać, że kolejne statki toną, tym razem statek, jeśli dobrze to interpretuję, tą informację, to niedaleko Hiszpanii, który miał płynąć do Syrii.
Widziałem też odmienną koncepcję, że ten statek miał mieć na sobie nie tyle broń, co miał mieć uran po prostu. I to miało służyć po prostu odpowiedniemu transportowi. Wydaje mi się trochę to mniej prawdopodobne, ale tutaj daję tą gwiazdkę. Dla mnie to jest news też z dzisiaj rana, więc jeszcze bym się wstrzymał, jeśli chodzi o to, co dokładnie ten statek przewoził. Tym bardziej, że to miało być kilka statków, on przewoził, transportował. Więc tutaj też jest możliwość, że były różne statki i te wokół niego transportowały coś innego. Bardziej mi chodzi o to, że wcześniej widzieliśmy newsy o tym, że statki rosyjskie tonęły na Morzu Czarnym. No i to oznacza po prostu degrengoladę wręcz, jeśli chodzi o zdolności transportowe morskie Rosji w ogóle tak naprawdę w tym momencie. Już nie mówimy tylko o paliwie, prawda? Już nie mówimy tylko o jakichś substancjach chemicznych, już nie mówimy tylko o ropie, tak? Mówimy już o coraz większej z jednej strony ilości towaru, ale z drugiej strony, co ważniejsze, typów towarów, liczby typów towarów, tak? Czyli tego, że Rosja po prostu już ma problem z przetransportowaniem pewnych rzeczy i to z kolei według mnie wzmocni presję na rządy, także rządy, które były przynajmniej teoretycznie choć trochę przychylne Rosji, jak turecki, żeby nie chcieć u swoich wybrzeży widzieć tych statków, czyli będzie większe żądanie ubezpieczeń, które będą uznawane międzynarodowo, aby taki statek mógł wpłynąć. Myślę, że niedługo marynarki różnych państw mogą zacząć blokować po prostu wpływanie statków rosyjskich i jestem ciekawy, na jakim poziomie, to znaczy, czy to się ograniczy tylko i wyłącznie do bezpośrednich wód danego państwa, bo mogą być różne aspekty, mogą być różne działania, proszę państwa, różne próby utrudniania na przykład danym statkom płynięcia po jakimś torze, że się tak wyrażę. No jest wiele opcji i to jest bardzo ciekawa kwestia. Inną, ostatnią jeszcze a propos Rosji, to to, że zostały utrzymane stopy procentowe. Na ten moment, szczególnie Kremlinka, zauważyłem, że jest to twierdzenie, że najbardziej chodzi o to, żeby uspokoić rynki przed świętami, żeby uspokoić obywateli przed świętami, to znaczy już jest lepiej, chociaż mogą oni oczywiście zobaczyć tą inflację u siebie w sklepach, to przynajmniej będzie twierdzenie, że inflacja zwolniła, że ona jest, ale zwolniła. No proszę Państwa, oczywiście ta inflacja powinna maleć, a nie tylko zwalniać w swoim wzroście, a ona nadal wzrasta, więc raczej trzeba się spodziewać, że albo stopy procentowe urosną bezpośrednio po nowym roku, albo jest tak, że Rosja już uznała, że nie jest w stanie zatrzymywać inflacji, a potrzebuje produkcji bardziej niż walki z inflacją, więc kolejny koszt dla przyszłej Rosji, co według mnie tym bardziej ograniczy ich możliwość do tego, żeby wypowiedzieć nową dużą wojnę, jeżeli nawet doszłoby do porozumienia z Ukrainą. Prędzej bym widział na przykład, jeśli Rosjanie chcieliby odzyskać trochę prestiżu, dość masowe działanie na przykład w Afryce, czyli sprowadzenie tam samolotów i walka z tymi różnymi organizacjami terrorystycznymi. To uważam, że mogłoby im oddać trochę prestiżu, który ogromnie stracili po Syrii i który po raz kolejny stracą po kwestii Ukrainy. News numer 3, Fico i Orban, proszę Państwa, wizyta Roberta Fico w Moskwie i to wszystko, co Orban robi i wobec Moskwy, i wobec Polski. No, tworzy się tutaj ta relacja wasalna, w której Putin tak naprawdę podporządkowuje sobie Roberta Fico i Viktora Orbana. Węgry i Słowacja stają się podporządkowane w wielu kwestiach obecnie polityce rosyjskiej. No to z kolei oznacza, że kto będzie zależny od nich, będzie zależny od Putina. No i to jest oczywiście kamyczek do ogródka PiSu, no nie mam zamiaru tego ukrywać. Tutaj bym bardziej chciał zwrócić uwagę na to, że Robert Fico akurat jest w sytuacji, w której może on stracić władzę, ponieważ w coraz większym sporze jest ze swoim największym koalicjantem, czyli Hlasem, który to Hlas ma prezydenta popieranego podczas wyborów przez m.in. Fico, czyli pana Pellegriniego, który już jest tak naprawdę w takiej, jeśli chodzi oczywiście o kwestię na poziomie debaty, jest takiej wojence na słowa z Robertem Fico, co może w przyszłości oznaczać, że Hlas, który jest bardziej centrolewicowy, przejdzie na stronę opozycji liberalnej, czy opozycji liberalno-prawicowej, tak bym to określił w dużym również skrócie, aby utworzyć w przyszłości zupełnie inny rząd, co może być poprzedzone wyborami, a i te, choć pamiętajmy, sondaże na Słowacji są zmienne i są niecelne, to te wybory mogą odebrać Fico władzę. Punkt numer 4, proszę Państwa, to Libia. Mianowicie ze strony Trypolisu padają obecnie różnego typu zapowiedzi, rozmowy, czy raczej zapowiedzi rozmów z Ukrainą i rozmów z Zachodem. No tutaj przede wszystkim chodzi o to, że Trypolis tak naprawdę zgłosił pretensje o to, że Rosja sprowadza broń do Tobruku. Pamiętajmy, Libia ma tą zachodnią część, czyli Trypolis pod de facto kuratelą turecko-katarską, który jest jednak uznawany międzynarodowo. No i Haftar, który zaczął się dogadywać z Turcją, ale który teraz miałby sprowadzać tę broń rosyjską, pozwalać im tworzyć bazy. Pamiętajmy, nawet jeśli Haftar się na to zgodzi, to jeśli rząd z Trypolisu stwierdzi, że do takich transportów ma nie dochodzić, to może na przykład poprosić choćby włoską marynarkę o to, żeby włoska marynarka zablokowała możliwość przepływania rosyjskich statków i jeśli Rosja by to naruszyła, to byłoby to na różnym poziomie, mogłoby być to zrozumiane jako działanie wręcz wojenne. No i co gdyby na przykład libijskie drony otrzymane z Turcji zaczęły atakować statki rosyjskie czy okręty rosyjskie, bo myślę statki jako transport i okręty jako wojenne. Co wtedy by się wydarzyło? Uważam, że to nie jest niemożliwe. Warto zwracać uwagę na tę sytuację. Libia nie jest pewnym punktem dla Rosji, jeśli chodzi o transport na Morzu Śródziemnym. No i proszę Państwa, news numer 5, mianowicie, no dzisiaj idziemy szybciej, mianowicie chodzi o Houthi i o PMU, PMF irackie.
Całkowicie różne podejście. PMU, PMF rozumie, że to są milicje szyickie, rozumie, że sytuacja w Syrii może być dla nich problematyczna w przyszłości i stwierdziło, że oni uznają ten, no nie traktat pokojowy, ten ani rozejm, to zawieszenie broni między Jerozolimą a Hezem w Libanie do takiego poziomu, że dopóki ono się utrzymuje, to oni nie będą brać udziału dalej w walkach. Ma to też o tyle sens, że te milicje szyickie często powstawały pod kuratelą Hezu, czy raczej, no ile nawet Iran za to płacił, to Hez był swego rodzaju wzorcem i wspomagał to organizacyjnie na terenie Iraku, więc one mogą chcieć działać tak, jak właśnie tutaj była mowa. No więc oni ogłaszają, że uznają to także wobec siebie, jeśli chodzi o te zawieszenie broni. Oczywiście to jest kwestia strachu, no bo jeżeli IDF by teraz rozpoczął takie uderzenia w Iraku, jakie rozpoczął w Syrii, no to by za wiele z tego PMU, PMF-u nie zostało, a oni mają bardzo skomplikowaną sytuację wewnątrz państwa, co też nawiasem mówiąc pokazuje, ile dobrego zrobiły te naloty w Syrii na te, można powiedzieć, bezpańskie, na te bezpańskie bazy. No więc, proszę Państwa, jest też odmienne podejście, no czyli podejście Ansar Allah z Jemenu, czyli tej grupy, która zbuntowała się wobec prawowitego rządu w Jemenie. No oni atakują dalej, oni teraz albo spowodowali to, że okręt amerykański zestrzelił amerykański samolot, albo też być może rzeczywiście czymś ten samolot trafili. To jest dla mnie jednak mniej prawdopodobne. Jednak chciałbym tu wskazać na jedną rzecz. Oni uderzają także na tereny przynależne do Jerozolimy, więc będzie zapewne masowa odpowiedź ze strony IDF-u. I teraz jest pytanie, czy IDF i ogólnie Bibi nie uznają, że to jest powód, żeby międzynarodowo stwierdzić, że Iran po raz kolejny poprzez kolejną grupę na nich uderza i że trzeba uderzyć sam Iran, co dzisiaj byłoby prostsze, także z uwagi na to, że rzeczywiście ten reżim w Iranie ma coraz większe problemy, obecnie problemy z prądem głównie. No więc, proszę Państwa, tutaj dochodzi do różnego typu zmian. Uważam też, że po stracie tego samolotu wzmocni się presja, aby Zachód jako całość, myślę, że Amerykanie będą tu wzywać też między innymi Francję, już nie tylko Wielką Brytanię, aby rzeczywiście doszło do swego rodzaju koalicji, która zrobi to, czego Biden zakazywał Mohammedowi bin Salmanowi i na tyle osłabią ruch Houthi, aby rzeczywiście i miejscowe klany, i południe mogło rzeczywiście na nich uderzyć, bo nie ma realnie innego wyjścia, oni muszą przegrać i to nie tylko z uwagi na kwestie typowo bliskowschodnie, ale po prostu na kwestię Morza Czerwonego i transportu, który tamtędy ma miejsce. Sądzę, że kiedy Trump przyjdzie mu zostać już tym prezydentem, mówię to w taki sposób nie bez kozery, To on, jeśli będzie chciał gdzieś pokazać swoją siłę tego, że ma rzeczywiście potężną armię, no to powinien to zrobić tam. To by było dobre dla wszystkich, nie aż tak ryzykowne, dość proste relatywnie, to znaczy wszyscy inni potencjalni wrogowie jak Iran są oczywiście znacznie bardziej problematyczne cele, a tutaj jest też taka sytuacja dość prosta międzynarodowa, bo to nie jest państwo, to są buntownicy wobec oficjalnie uznawanego państwa. Zachęcam Państwa, jako państwa, moich widzów, do wspierania tego kanału na Buy Coffee, do komentowania, lajkowania. Postaram się w najbliższych dniach odpowiedzieć na te komentarze. No teraz troszkę tyle, co na telefonie, ewentualnie z Twittera coś odpowiadałem, a tutaj na YouTubie jest jednak lepiej odpowiadać na komputerze, więc na pewno na te wszystkie komentarze, które też się ostatnio pojawiły, odpowiem w ciągu najbliższych dni. Życzę Państwu spokojnych, wesołych i przede wszystkim z uwagi też na swoją kondycję, zdrowych świąt, a tym, którzy nie świętują tych świąt, to mogę życzyć tego, żeby spokojnie spędzili czas wolny w tym przesileniu zimowym. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania innych materiałów. Do widzenia.